Lillehammer, malownicze miasto wielkości Bielska Podlaskiego, gościło w ten weekend najlepszych skoczków narciarskich na świecie. W końcu! Jakaś skocznia normalna. Dziwi mnie trochę fakt, że te skocznie są traktowane po macoszemu przez FIS. Dobra, bośmy zeszli w rejony, o których mało który widz tego kanału jeszcze pamięta. W ogóle wiecie, że pierwszy odcinek na tym kanale ukazał się w 2017 roku? Okej, a teraz do brzegu. Cześć Państwu, Rudek z tej strony, odcinek drugi, sezon 7, lecimy.
Up in the air, I want you to jump. Jump.
Ej, bo w ogóle taka rozkmina mała. Zauważyliście, że nazwa tego miasta brzmi jak ksywa jakiegoś amerykańskiego rapera, który żeby podbić TikToka nawinął, że pójdzie na piechotę do Polski? Lil Hammer.
I walk around like that. Finger on the trigger.
Wyjdź z mojej głowy, błagam, nie.
I want you to jump like you trying to.
Z jednej strony super, że FIS układając kalendarz postanowił użyć obu skoczni. Z drugiej zaś więcej liczenia do największego Polaka. Ja
One eternity later.
Okej, policzone. Ciekawostka, o której każdy z was wie. Adam Małysz nigdy nie wygrał w Lillehammer. Za to Kamil Stoch, a i owszem, trzykrotnie zdobywał 100 punktów na Lysgårdsbakken w 2017, 2018 i 2020 roku. Dało mu to potężną przewagę w rankingu największego Polaka. Kamil zgarnął 624 punkty na skoczni dużej i 88 na normalnym obiekcie, co pozwala mu królować na obu obiektach. Wrzucam tu wszystkie tabelki i mam nadzieję, że teraz będą czytelne. A teraz pora na wasze komentarze. Jak myślisz, ile może mieć zwycięstw i podium Kraft na koniec kariery? Myślę, że Kraft dogoni Nykänena i będzie kręcił się w rejonach tak 47, 50 zwycięstw oraz tak 110-112 podiów. Rudek, lubisz skocznie w Lillehammer? Lysgårdsbakken jest mi totalnie obojętna. Ma fajny, niespotykany najazd, ale jakoś tak nie potrafię zrozumieć, na czym polegają zawsze te problemy z organizacją. Brak prądu i te całe szeroko rozumiane złe przygotowanie obiektu. A tak, jeżeli mam być szczery, to przydałyby się tutaj jakieś wiatrochrony albo zagęszczenie lasu. Czy widzisz podobieństwo w błędach popełnionych przez Kamila po wyjściu z progu do tych błędów w sezonie 21-22? Stoch z progu wychodzi tak za płasko, ta pozycja jest taka jakaś karykaturalna. A na drugie pytanie nie odpowiem, bo jestem kibicem ruchu Chorzów, sorry. Czy Polacy odrodzą się i zaczną skakać lepiej? Podzielmy to na dwie rzeczy. Jedną jest to, że nasi skoczkowie potrzebują przede wszystkim spokoju. Druga jest taka, że jesteśmy na takim etapie polskich skoków, że to wąsek i zniszczą lub ktoś, kto skacze za Olka, powinni wziąć na swoje barki cały ten pierdolnik zwany polskie skoki narciarskie. Nasza ikoniczna i starsza trójka musi mieć całkowicie zrzuconą z siebie presję. Oni nic nie muszą. Już nic nie muszą. Tyle.
Want you to jump.
Jump.
Skocznie na wzgórzu Lysgård w Lillehammer powstały na Igrzyska Olimpijskie rozgrywane w 1994 roku i oddane do użytku zostały 31 lat temu. Przynajmniej te, które znamy obecnie, bo tradycja skakania na nartach z tego wzgórza sięga już lat 60. ubiegłego stulecia, a nawet wcześniej, bo w 1902 roku powstała tu skocznia K20. Wszystkie obiekty, o których wspomniałem wcześniej, zostały wyburzone w 1966 i 1967 roku. Pomysł reaktywacji kompleksu pojawił się w momencie, gdy oszacowano, że przebudowa Bolberg-Bakken na igrzyska w 1994 roku jest totalnie nieopłacalna. Rekordzistą obiektu dużego jest Simon Ammann, który 6 grudnia 2009 roku skoczył tu 146 metrów. W tym samym konkursie swojej próby na 150,5 metra nie ustał Gregor Schlierenzauer. Zeszłej zimy odległość Szwajcara wyrównał Markus Eisenbichler. Na obiekcie normalnym króluje Karl Geiger, który 4 lata po rekordzie Ammanna skoczył 107,5 metra w konkursie mikstów.
Up in the air.
Po inauguracji sezonu liderem klasyfikacji generalnej jest Stefan Kraft, który zgarnął pełną pulę na Rukatunturi. Drugi jest Pius Paschke, a trzeci Andy Wellinger. Najlepszym z Polaków jest Dawid Kubacki, który zebrał zaledwie 19 punktów.
I want you to jump.
30 listopada internet obiegło nagranie Domena Prevca skaczącego około 150 metrów. Dzień później już oficjalna seria treningowa przyniosła nam chyba spodziewane rozstrzygnięcia. Pierwszy wygrał Kraft, a w drugim podium okupywali już Niemcy. W kwalifikacjach mieliśmy do czynienia z pierwszym aktem walki Kraft versus Wellinger. W top 10 kwalifikacji jedynym skoczkiem nie niemieckojęzycznym był Ryoyu Kobayashi na trzecim miejscu. Choć znając życie, Ryoyu Kobayashi pewnie umie tam z 3-4 słowa po niemiecku powiedzieć. Wszyscy Polacy zdołali awansować, ale na odległych miejscach.
Up in the air.
W sobotniej serii próbnej mieliśmy przedsmak tego, co miało dziać się później. Poza setny metr polecieli Kraft i Wellinger, a najwyżej plasującym się Polakiem był 17. Kubacki. Gdyby to była seria liczona do zawodów, mielibyśmy dwóch Polaków z punktami. Jednak jak już doszło do zawodów, wiatr w plecy troszkę się wzmógł. Spiął się za to Stoch, który oddał wreszcie przyzwoitą próbę. Tego samego nie można było powiedzieć o Olku. Kubackiego i Tandego wycięły warunki, a do rakiety z zębu dołączyli jeszcze Wąsek i Żyła. Przez większość czasu na czele był Manuel Fettner, ale zdołało go wyprzedzić jeszcze trzech skoczków. Kraft z petardą na 104 metry oraz Wellinger i Paschke ze skokami na 99 metrów. Za Fettnerem jeszcze Lindvik, u którego zaczyna być widać ten jego charakterystyczny strzał na progu. Polacy w ogonie stawki. W drugiej serii nasi nie pokazali nic szczególnego i pospadali już praktycznie na całkowity dół tej stawki. Spisali się za to Zografski i Granerud, którzy po dwóch świetnych próbach wjechali idealnie w sam środek stawki. Na czele zmiany były już totalnie niewielkie. Kraft kończył zawody i po skoku na zaledwie 92,5 metra mógł dopisać sobie kolejną już wygraną w Pucharze Świata. Drugie miejsce zachował Wellinger, a na trzecie wskoczył Tschofenig, dystansując Geigera, Fettnera i Paszkę.
I want you to Jump.
W niedzielę nasi wielcy bracia lotnicy w Chrystusie Panu przeszli na obiekt HS-140, gdzie do rozegrania była seria próbna, kwalifikacje i rzecz jasna konkurs. To pierwsze wygrał Hörl, ale pewnie tylko dlatego, że Kraft sobie odpuścił przed Wellingerem i Geigerem. Kraft w kwalifikacjach musiał być już obecny, więc wszedł na belkę i wygrał serię eliminacyjną. Drugi był o dziwo Kobayashi, a wszyscy Polacy zdołali awansować do konkursu, czego nie można powiedzieć o Gregorze Deschwandenie, który nie został dopuszczony do startu. W konkursie, jak to w konkursie, tu Stoch z Knoci, tu Żyła z Kubackim przepchną drugą serię kolanem lub dzięki uprzejmości niejakiego Martina Hamana, tu Tomo Fumina i to znowu nie zdobędzie punktu, czyli można powiedzieć standardowo jak na realia trzeciego periodu 2023-2024. Poziom pierwszej serii nie był jakiś porywający, wiało w plecy, skoczkowie więc skakali tak średnio na jeża. Prowadził Kraft przed Hörlem i Geigerem, Wellinger czwarty. Znowu dobrze spisali się Fettner i Lindvik. A Polacy, tak jak mówiłem wcześniej, Żyła i Kubacki podpisali stawkę swoimi nazwiskami. A Pawłowi Wąskowi ktoś ukradł buty, więc nie dopuszczono go do startu. W drugiej rundzie nasi awansowali, bo nie ukrywajmy, poziom pierwszej dwudziestki skaczących nie porywał. Nie mówię, że byli to jacyś bardzo słabi zawodnicy, ale zaprezentowali oni takie słabe, łamane przez solidne odległości. Rozkręciło się na dobre, gdy Peter Prevc wylądował na 140 metrze i wskoczył do top 10, a apogeum dalekiego latania to 143 metry Kobayashiego, co nie zmieniło faktu, że wygrał i tak Kraft przed Wellingerem i Hörlem, czwarty Geiger, a piąty Ryoyu.
You to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care, shorty beating her face in the mirror, up in the air.
Kraft umacnia się na prowadzenie w klasyfikacji generalnej, drugi Wellinger traci do niego 130 punktów. Póki co ten sezon wygląda jak prawdziwa walka na miecze pomiędzy dwoma rycerzami. Dzięki temu może być tak, że wytworzą się dwa obozy. Team Kraft i Team Wellinger wśród ski jumping familii. Liczby, które warto zapamiętać, to 594, czyli przewaga drugich w Pucharze Narodów Niemców nad trzecią Słowenią. 8, czyli ilość serii konkursowych, które padły łupem Krafta. 4, czyli przewaga punktowa trzeciego w generalce Piusa Paszkę nad czwartym Janem Hörlem.
I want you to jump, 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 jump.
Skok weekendu to 143 metry Ryoyu Kobayashiego, zawodnik weekendu to oczywiście Stefan Kraft, zaskoczenie weekendu to Marius Lindvik, a rozczarowanie weekendu to Oleg Zniszczoł.
You trying to get stuck in the air.
W ten weekend przywita nas Vogtland Arena. W końcu jedziemy do Niemiec w trochę odmienionym składzie, ponieważ nie będzie ani Olka Zniszczoła, ani Kamila Stocha, a o czym już pewnie wszyscy, którzy śledzą hashtag skijumpingfamily na Twitterze, dobrze wiedzą. Dzięki serdeczne za oglądanie. Jest to drugi odcinek siódmego sezonu Flachy. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba. Jeżeli tak, łapkę w górę proszę zostawić, suba proszę zostawić. W opisie macie link do wszystkich naszych sociali, i tych moich prywatnych, i tych naszych podnartowych. Zapraszam szczególnie na Discorda, gdzie niedawno jeden z naszych adminów odpalił taką fajną zabawę Fantasy Ski Jumping. Wszystkie zasady tej gry są proste, więc można bardzo łatwo do niej jeszcze dołączyć. No cóż, mogę więcej powiedzieć. Poczujcie z nami moc wiatru pod narty i podziwiajcie piękno lotu. Mnie usłyszycie w HS-ie po Klingenthal i myślę, że w jeszcze jakimś innym materiale, ale nie obiecuję. Mówił do was Rudek, na razie, cześć.
Feeling like I'm Batman, plotting like my last chance. This Gotham City, you could go and call me Batman. I roam the night, on the night, on the night, on the night, ice, ice, ice. Blaze the fuck up.